Zwierzęta blisko człowieka były zawsze. Ich hodowla to jedno z najstarszych zajęć ludzi. Przez tysiące lat zróżnicowanie ras dokonywało się bardziej w wyniku naturalnej selekcji niż świadomej pracy człowieka. Dopiero w wieku XIX i XX nastąpił szybki postęp w intensyfikacji chowu zwierząt. Pogoń za wydajnością doprowadziła jednak do tego, że wiele ras i odmian zwierząt gospodarskich uległo zagładzie, a inne są zagrożone wyginięciem. Prowadzi to do ograniczenia różnorodności genetycznej. Dlaczego zatem powinniśmy chronić rasy rodzime? Powodów jest wiele. Doskonałe przystosowanie do miejscowych warunków środowiskowych, duża odporność i zdrowotność, długowieczność i dobra płodność. A także możliwość pozyskiwania produktów o unikalnej jakości. Rasy te mają również bardzo duże znaczenie ze względu na rolę w historii regionów, funkcje przyrodnicze i krajobrazowe. Są świadectwem tradycji i kultury lokalnych społeczności. Wśród rodzimych ras zwierząt gospodarskich jest bydło, którego pochodzenie do dzisiaj stanowi zagadkę bydło białogrzbietę. Jedna z hipotez mówi, że zwierzęta tej rasy były znane na terenach nad Bugiem, Sanem i Narwią od niepamiętnych czasów. Jest też inna hipoteza, sugerująca, że przed wiekami przywędrowało ono do Polski z północy Europy. Obecnie bydło białogrzbiete w Polsce w zasobach genetycznych liczy około 300 sztuk. Nieliczni hodowcy pasjonaci ratują je przed całkowitym wyginięciem. Te zwierzęta powinny być hodowane w gospodarstwach ekologicznych, bo dla dobra tej rasy, te wszystkie zalety, które ona ma, gdyby były karmione konwencjonalnie, na paszach, na dodatkach, to na pewno by zmarnowały te cechy, które one posiadają przede wszystkim zdrowotność. Charakterystyczną cechą tego bydła jest umaszczenie. Najczęściej czarne, rzadziej czerwone z białym pasem na grzbiecie. Właśnie stąd bierze się nazwa tej rasy. Początki bydła rasy polskiej czerwonej sięgają przełomu wieków XIX i XX. W okresie międzywojennym stanowiło ono aż jedną czwartą populacji całego bydła. Jeszcze w latach 60. ubiegłego wieku było go około 2 milionów. Obecnie liczebność populacji ocenia się na 2,5 tysiąca sztuk. Największe stado w Polsce liczące około 200 sztuk posiada Piotr rydel z rumiana w województwie warmińsko-mazurskim. Jak byli Francuzi u mnie, czy byli Anglicy, to po prostu tutaj. Jak z, z rozmowy z nimi to po prostu to jest rasa konkurencyjna ze szkockim Highlanderem, e, Herefordem, który też to jest, to jest ekstensywna rasa, dająca sobie radę e, cały rok na, na świeżym powietrzu. Także to po prostu bez, e, możemy po prostu myśleć o, o tym, żeby taką rasę e, no, taką rasę hodować. Jeżeli po prostu jest bardzo dobry przyrost i zdrowe zwierzątka, to ja myślę, że to jest duży sukces. Bydło polskie czerwone jest obecnie jedyną rasą, która w warunkach ekstensywnego rolnictwa może być konkurencyjna wobec ras wysokoprodukcyjnych. Pośród wszystkich zwierząt gospodarskich owce najdłużej towarzyszą człowiekowi. Ich struktura rasowa w ciągu wieków bardzo się zmieniła. Szczególnie w poprzednich dwóch stuleciach wiele prymitywnych ras przestało istnieć. Wrzosówka to rodzima, najstarsza rasa owiec w Polsce. W okresie powojennym stanowiły one 3% krajowej populacji owiec, czyli około 120 tysięcy sztuk. Jednak już w latach 70. rasa ta była na granicy wyginięcia. Również rodzimą, prymitywną rasą owiec jest świniarka. Jeszcze przed II wojną światową licznie występowała na terenie całego kraju. Świniarkę udało się uratować przed całkowitym wyginięciem, choć jeszcze w roku 1987 uznano ją za zaginioną. Te owce szczególnie dobrze sprawdzają się na terenach pagórkowatych i górskich. One mają służyć głównie i mają być wypasane w rezerwatach z roślinnością kserotermiczną, gdzie te nachylenia są rzędu 30, 40, czasami 60 stopni, czyli bardzo trudne. Nawet ciężko jest samemu wejść trzy razy do góry i zejść, a co dopiero owce, które mają się wypasać jak gdyby cały dzień. I one się jakby sprawdzają. I drugim elementem towarzyszącym jest to, żeby była ochrona jakby tych zasobów genowych, czyli ich rodzimych ras zwierząt żeby jakby połączyć te elementy jakby z kilku dziedzin, żeby to działanie miało charakter taki trochę dyscyplinarny, czyli żeby raz była czynna ochrona tych zasobów przyrodniczych, dwa, żeby były ochrona zasobów genowych, w tym wypadku zwierząt gospodarskich, i powolutku będziemy próbowali rozbudować ten jakby element związany z kulinariami, czyli jakby przetwórstwo i wykorzystanie, no w tym wypadku mięsa i skór rodzimych ras. W Nadwiślańskim i Chełmińskim Parku Krajobrazowym, owce raz zachowawczych harmonijnie współistnieją ze starymi odmianami drzew owocowych. To jest bodajże chyba 17 różnych starych odmian drzew owocowych. Głównie jabłoni, 12 i 5 odmian grusz. I wówczas jednak ten sad, żeby był w dobrej kulturze, musi być 2-3 razy w roku wykaszany. No więc po co ma być wykaszany, skoro może być wypasany. W Polsce programami ochrony zasobów genetycznych objęte są także świnie, m.in. złotnicka odmiany pstrei. Jest to polska rasa wywodząca się od prymitywnych świn z terenu nowogródczyzny. Od kilkunastu lat świnie tej rasy są hodowane w gospodarstwie ekologicznym państwa zdziarskich. Uważam, podjęli bardzo dobrą decyzję, jeżeli chodzi o, o tą rasę, ale jest to związane nadal. I, i zawsze będę powtarzał, z produkcją ekologiczną. Jest to, jest to świnia, która przewyższa jakością świnie tą, tą naszą białą, czy jakąkolwiek konwencjonalną, ale tylko jakością mięsa. Mięso ze złotnickiej pstrei jest podstawą wyrobów, jakie produkuje się w zakładzie stanowiącym część gospodarstwa rolnego. To jest najlepsze mięso pod względem kulinarnym, jak i do tych wszystkich dojrzewających produktów, jak szynki, kiełbasy. Nie ma lepszego surowca, z którego można by było właśnie takie wyroby, już finalne, gotowe do konsumpcji, wyprodukować, przetworzyć. Do zalet tej rasy należy zaliczyć wyjątkową odporność na choroby. Świnie tej rasy są w tych warunkach, które tutaj my im proponujemy do życia, na pewno dużo bardziej odporne na wszelkie choroby i nie mamy w gospodarstwie praktycznie, no, lekarz weterynarii nie, nie zajeżdża, nie mamy żadnych problemów. Jeszcze nie tak dawno konie były nieodłącznym elementem krajobrazu polskiej wsi. Jednym z najciekawszych przykładów polskiej myśli hodowlanej jest konik polski. Już w latach dwudziestych poprzedniego wieku zapoczątkowano program hodowli zachowawczej tej rasy. Koniki polskie są rodzimą, prymitywną rasą koni, wywodzącą się bezpośrednio od dzikich tarpanów. Kiedyś często wykorzystywane do lekkich prac gospodarskich, obecnie ich przeznaczenie jest nieco inne. Koniki polskie wykorzystywane są do nauki jazdy dzieci młodzieży. Bardzo dobrze się sprawują w tym zakresie, następnie do hipoterapii, no i do rekreacji. Są bardzo przydatne do długodystansowych rajdów terenowych. Drup towarzyszy człowiekowi już od kilku tysięcy lat. Rodzime rasy kur, znane od kilku wieków, w dobie pogoni za ilością nie są należycie doceniane. Przykładem może być kura zielononuszka kuropatwiana. Wyodrębniono ją w końcu XIX wieku z tzw. kur galicyjskich. Absolutnie bezproblemowa kura ona nie jest piękna dla oka, i tak dalej. Ona się pójdzie sama na zbiera, przecież dawniejsi rolnicy. Nie stać ich było na to, żeby załóżmy tego zboża sypać tej kurze do oporu. Więc ta kura potrafiła na kilometr, nawet i dalej odejść od gospodarstwa. Ona sobie zbierała, co chciała, przyszła do kurnika, zniosła jajko, poszła od nowa się karmić. Oprócz znanych zalet, dobrego mięsa i jajek o obniżonej zawartości cholesterolu, kury te, jak się okazuje, mogą pełnić inne funkcje. Na przykład w Ekoszkole Życia w Wandzinie na Pomorzu, gdzie leczą się osoby z uzależnieniami, pełnią funkcję terapeutyczną. Jestem tu już tak korzeniami głęboko jak ten świerk, co w tą glebę wchodzi. Po prostu to mnie obchodzi, to mi... To trzeba kochać. Ja rozumiem tak. Taki ze wszystkich zwierząt mają najwspanialszą pamięć. Podobno gęsi uratowały Rzym i dlatego tak były cenione. Kolebką rodzimych raz, prawdopodobnie równie mądrych jak te rzymskie, są dworzyska niedaleko Poznania. Tutejsza stacja zasobów genetycznych drobiu wodnego posiada aż 12 z 14 raz zachowawczych tych ptaków. Gęsi, znajdujące się tutaj, ze stad zachowawczych możemy podzielić ze względu na region pochodzenia są to gęsi odmian południowych, a więc gęsi lubelskie, kieleckie, podkarpackie oraz garbonose. Gęsi odmian północnych są to gęsi suwalskie, rypińskie, kartuskie oraz pomorskie oraz ostatnia grupa gęsi pochodzenia zagranicznego, ale już gęsi, które bardzo długo są w Polsce i są efektem też pracy polskich, polskich naukowców i utrzymania tutaj w Polsce. Są to gęsi romańska, słowacka, kubańska oraz gęś landes. W dworzyskach hodowane są też kaczki rodzimych ras, m.in. Pekin polski, kaczka pomniejszona i KHO. Cechują się one znakomitym przystosowaniem do naszych warunków klimatycznych i geograficznych. Najważniejsze jest to, że sprowadzane kaczki z importu są mniej odporne właśnie na nasze warunki, a najważniejszym, znaczy największym problemem jest niedostosowanie do warunków środowiskowych i nieodporność na różne choroby. Nasza kaczka jest kaczką dobrą i kaczką, która posiada wysoką zdrowotność. Zwierzęta futerkowe również korzystają z parasola ochronnego nad rodzimymi rasami zwierząt hodowlanych. Królik Popielniański Biały to jedyna zachowana rodzima rasa królików. Jego nazwa pochodzi od miejscowości Popielno, gdzie w 1964 roku udało się wyhodować całe stado królików o jednolitej albinotycznej barwie. To zwierzę można utrzymywać na wolnym powietrzu, oczywiście w odpowiednim e, e, zadaszeniu. Króliki Rewelacyjnie znoszą niskie temperatury. Dla nich minus 15, minus 20 stopni jest temperaturą dobrą. Oprócz dobrych cech hodowlanych, specjaliści, szczególnie odżywienia, wskazują na znakomite walory mięsa króliczego. To mięso jest szczególnie zalecane przez dietetyków. Jako pierwsze mięso, czyli dla niemowląt, jest zalecane przy wszelkiego typu schorzeniach, przy chorobach wieńcowych. Jako że mięso krójcze ma bardzo niską zawartość cholesterolu, to mięso jest polecane. Dla wszystkich ozdrowieńców. Ale jest jeszcze jedna ogromna zaleta tego mięsa, że jeżeli nie będziemy wiedzieć, jakiego, jakiego wina użyć do, do obiadu, przy króliku można stosować i białe, i czerwone wino. We wspomnianej już ekoszkole w Wandzinie króliki popielniańskie są także elementem terapii dla osób uzależnionych. Tutaj ponad rok czasu jestem. I tak naprawdę nie wiem, chyba dzięki tym królikom jeszcze tu jestem. Także mi to zajęcie jak najbardziej odpowiada. Od początku powstania ośrodka, od 1992 roku, postawiliśmy na ekologię, na hodowlę zwierząt, uprawę roślin. Zaangażowaliśmy się w realizację wielu programów ochrony różnorodności biologicznej i we wszystkie te działania włączamy pacjentów, podopiecznych i mieszkańców naszego ośrodka. Ma to jakby kilka takich zalet. Z jednej strony, z jednej strony wspiera to nasze działania, ośrodek jest samowystarczalny, jeżeli chodzi o żywność, ponieważ hodujemy warzywa, uprawiamy różne rośliny, hodujemy zwierzęta, ale bardzo ważną rolę ekologia pełni jako rolę terapeutyczną. Hodowla rodzimych ras zwierząt gospodarskich tylko wtedy ma sens, gdy odbywa się w zgodzie z naturą. Można to dostrzec w wandzinie, gdzie drób może swobodnie chodzić po sadzie, w którym rosną stare odmiany drzew owocowych. Gospodarstwa o ekstensywnym sposobie gospodarowania, nienastawione tylko na zysk, ekologiczne enklawy, w których zwierzęta, rośliny i ludzie żyją w harmonii, to najodpowiedniejsze miejsca dla rodzimych ras zwierząt i odmian roślin. Praktycznie w takim sadzie wprowadza się te odmiany, które są potrzebne dla człowieka. Gdy pójdziemy do sklepu na ogół, Kolory jabłek się zmieniają, a smak zawsze jest, jest ten sam i, i na ogół nie ma takiego dobrego pysznego smaku. E, także dobrze jest właśnie wprowadzać, e, zachować te stare odmiany. Trzeba po prostu zachować, żeby te nasze wnuki mogły jeszcze posmakować dobrych jabłek różnymi smakami. Stare odmiany drzew owocowych czy zbóż, takich jak orkisz, płaskórka czy samopsza, to dobrodziejstwo otrzymane od natury, które nie zawsze jest przez nas doceniane. To jest idealna pasza dla zwierząt, także myślę, że to ma takie dobre działanie dla. Dla zwierząt, jak i również dla pola, ponieważ zwierzęta gdy jedzą dobre produkty, mają dobry obornik i wtedy ten obornik bardzo dobrze się rozkłada w warunkach glebowych. No i ja myślę, że nie będzie żadnego problemu z bakteriami E. coli. Także myślę, że to jest taki system gospodarowania na pewno jest korzystniejszy dla przyrody i dla człowieka niż wprowadzanie chemii.